Cześć, witajcie, jestem Domi, witam z kanale Sajmon 12. A to jest pierwszy odcinek nowej serii na kanale z gry, jaką jest Sejm The Game. Już trochę zacząłem, bo już trochę zacząłem grać w tą gierkę, ponieważ demo już na tej grze na tym kanale przechodziliśmy i właśnie jesteśmy dalej w tym demie jakby, bo w demie był pokazany początek tej gry. Więc pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Napiszcie, czy gracie w tą grę i czy wam się podoba gra Sejm The Game. Oczywiście znajdą się też pewnie hejterzy, którzy będą mnie hejtować. No, ale ja mam to gdzieś. Hejtujcie sobie dalej. Tylko gorzej jak spotkacie jakieś dziecko, które zhejtujecie i może mieć przez to jakieś kompleksy, może mieć jakieś załamanie nerwowe, mieć próbę samobójczą, ale ja się takimi rzeczami nie przejmuję, więc róbcie to dalej, tylko uważajcie. Dobra, wracamy.
Witam Państwa. Ciapciak Krystyna, Echa Pierciszewic. Przez naszą gminę przetaczają się fale protestów rolników. Zapytamy dziś o nie stronę rządową. Gościmy wschodzącą gwiazdę polskiej polityki. Panie pośle, zacznijmy z wysokiego C. Podkreśla pan swoje wiejskie korzenie, a tymczasem w pana akcie urodzenia jak byk widnieje Warszawa. Jak pan to wyjaśni?
Co pani na myśli, mówiąc byk? Chyba nie byk tadżykistański, prawda?
Co? Tak się przecież mówi. Pytam o pana miejsce urodzenia.
A ja pytam o pani związki z lobbystami wschodnich plantatorów bydła.
Dobrze, zmieńmy temat. Obiecuje pan przywrócenie połączeń PKS na wieś, ale sam porusza się służbową limuzyną. Nie widzi pan tu rozdźwięku?
Testuję różne środki transportu. Ostatnio nawet stałem w korku, tak jak zwykły obywatel.
Podczas ostatniej debaty powiedział pan, że chce rozwoju rolnictwa, ale zaproponował pan inwestycje w połowy dorsza. Czy to nie błąd?
Polska to nie tylko pola, ale też rzeki i jeziora. Wierzę w rozwój wszystkich sektorów gospodarki.
A co sądzi pan o protestach rolników?
Nie będą musieli protestować, gdy moje ugrupowanie zacznie rządzić tym krajem.
Pytanie uzupełniające. Czy przestał pan już pić bycze mleko?
Nigdy nie piłem, a jeżeli już miałbym spróbować, to od polskiego byka.
Na koniec, dlaczego wyborcy mieliby zaufać właśnie panu?
Bo jestem jednym z nich, też narzekam na polityków przy obiedzie.
Tak trzymaj.
No kurna, nie wierzę. Znowu ty. Słuchaj, już raz cię ostrzegałem, a nie mam w zwyczaju się powtarzać.
Kasiniak znowu przylazł.
Więc powtórzę po raz ostatni. Wara od polskiego rolnika. Znajdź sobie własną uciskaną grupę społeczną.
Zaraz, zaraz, przecież pana partia nie ma monopolu na polską wieś.
Coś ty powiedział? Sam tego chciałeś. Rozwiążemy to raz na zawsze. Wyzywam cię na debatę. Na pięści.
To nie będzie łatwa walka. Masz przed sobą zawziętą polityczną chorągiewkę, która przysysała się do niejednego koalicjanta. Bez jakiegoś asa w rękawie nie ma sensu nawet z nim zaczynać. Podobno wójt Pierdziszewic ma coś, co może ci pomóc w tym starciu.
Dobra, to musimy się udać do wójta. Dobra, tylko gdzie ten wójt jest? Chyba tędy. Będzie to była droga.
Stop rządowemu bestialstwu! Jak śmiecie! Dojenie byków może jest dla nich przyjemne, ale powoduje też nieodwracalne zmiany w ich tożsamości psychoseksualnej. A za wszystkim stoi Unia i ci faceci w garniturach, jak ten. Precz go!
O, czeka nas walka. <clears throat> Ej, co ty robisz? Dawaj, obornik. No i dobrze. A masz. No. Pomidorami będziemy rzucać? Kurde, na tego się wzięli. Kołodzieja.
Coś tu będzie musiał zjeść. Dobra, niech zje ziemniaka. A masz. Dobra, na to niech będzie. Dobra, masz. O nie, zaraz mi kołodzieje załatwią. Co, chleb nic nie dał? Dobra. Jedna pokonana. No i kołodziej pokonany. Dostałem ja kontra trzech tumanów. Dobra. Kaszankę zjadłem. Dobra. Zostało dwóch. O, jak ucieka. A punkt akcji to... A, to daje punkt godności, dobra. No i dobra. 1v1. No i dobra, wygrana. Kołodziej tylko poległ w tej batalii.
Wow, człowieku, to jest pod prądem. Muszę najpierw wymyślić, jak zrobić zwarcie.
Pod napięciem.
Teraz nauczymy się łączyć przedmioty.
No właśnie.
Otwórz ekwipunek i przesuń znalezioną szmatę do
Dobra, zaraz wrócimy. No Robimy zwarcie. No i dobra, udało się. Mam krówkę. No, auto wójta, o jaki ciągnik ma. No, kanapka.
A co my tu mamy?
O!
Dość! Co pan najlepszego wyrabia? Wtargnął pan bezprawnie na prywatną posesję urzędnika państwowego. Proszę, proszę. Nie znam się na bykach, ale coś mi mówi, że ten chyba nie jest krajowy. O tak pięknie pan opowiadał o tym, jakie ważne są te nasze polskie krowy. Cóż, wychodzi na to, że za unijne pieniądze to i bycze mleko panu słodkie. To skandal i insynuacje. Nie puszczę panu tego płazem. Jędrek, Bronek, chodźcie no tutaj. Jest kolega do wyjaśnienia.
O, Jędrek i Bronek. Nasłał na mnie Jędrka i Bronka. Raz. Jędrek, Bronek, szwagier nawet przylazł i wójt. No nieźle. Dobra, tych załatwię. Szwagier jeszcze przyszedł pomóc wójtowi. <coughs> No nieźle. A masz w pysk. A to jest szwagier. Jędrek. Kurde, nie to chciałem zrobić, ale dobra. A ten kurami będzie to wójt. Wójcie. Opanuj zaś nerwy. Dobra. Co to jest? Jędrek był to. Dobra. Jędrek pokonany. O nie, zapomniałem, że zaraz ten zginie. O nie. Rzucił mnie tego. Nie, na mnie rzucił. Dobra, kołodziej się uratował jakoś. Dobra, niech zje tą kanapkę. Dobra. Na tego użyję. Dobra, dostał. Wójt jak jebie. Obornikiem dostał.
Wójt rzuci na mnie, dobra. Mam jeszcze coś tutaj? O, dobra, to przywróci punkt godności. Dobra. Dobra, dostał. Ja idę na wójta. Wójcie. A masz. <coughs> A jak ucieka? Wójt to tchórz jest. No i dobra, wójt pokonany. Udało się. No i dobra. Udało mi się osiągnięcie odblokować. No i dobra, wchodzimy do wójta. Przeszukamy oczywiście. Ziemniak jest. Krewetka. O, tutaj coś mamy.
Dziwne, taka szykowna rezydencja, a zegar zepsuty. Zatrzymał się na godzinie 21:37. Cóż za zbieg okoliczności. Ale czy aby na pewno? Proszę, proszę, to ci dopiero mocarny artefakt, to pewnie o nim mówiły lokalne legendy.
21:37. 21:37. No to mamy jakąś łamigłówkę. Teraz tak to zrobimy. Tak.
Nie, bo to musi być... O, udało się. 37. No i dobra, udało się. Mamy artefakt.
Taka kremóweczka to doprawdy wyborny deser, warty użycia w starciu z trudnym przeciwnikiem, okrutnikiem, można rzec.
Jan Paweł II. Dobra, wychodzimy. Dobra.
A ty co się tak wleczesz? Szmat drogi przed tobą. Przyspieszyłbyś trochę ruchy. Zachowujesz się, jakbyś nie umiał biegać.
Zaraz. Idziemy na debatę na pięści z Kasiniakiem. Oj, tu Kasiniak.
Gotowy? Zaraz skończę tę twoją żałosną karierę polityczną, zanim się na dobre zaczęła.
Ja z tobą skończę, Kasiniak.
Pokaż, co potrafisz, tygrysku.
O. <laughs> Ale żeś walnął tekstem.
A niech mnie, sporo ich. Dobrze, że załatwiliśmy sobie wsparcie z samej góry.
No.
Kliknij na kołodzieja, wybierz ikonkę teczki i użyj kremówki.
O, użyłem kremówki. Kremówka papieska. Papiezaka. Idzie. Znaczy leci. Z niebios.
Niech Bóg wam wybaczy, bo ja nie zamierzam. Nikt wam w to nie uwierzy. Żegnajcie.
Inaczej zapamiętałem barkę, ale skoro samemu Ojcu Świętemu się podoba, jak sam...
Dobra. Idzie gówienko.
O skurczybyk. Jakby jeden Kasiniak to było mało, to teraz masz dwóch.
No widzisz, teraz mam dwóch.
Dwóch Kasiniaków. O kurde. Trzeci. Dobra. Dobra, tam ci byli lipni. Kasiniak, pokonamy cię. Kurde, znowu się. Kurde, jak się respi. Musimy pokonać Kasiniaka. Już prawie. No i dobra, Kasiniak pokonany.
Dobra, starczy. Muszę przyznać, twoje argumenty są silniejsze od moich. Ostatni raz taki oklep zebrałem od Pluska w 2007.
Plusk niech też ma się na baczności. Jeszcze przyjdzie kolej na niego.
Mój instynkt przetrwania podpowiada mi, że powinienem teraz zawiązać z tobą koalicję.
Słusznie, witamy na pokładzie.
Co to za polityk?
Co to za polityk? Kasiniak dołącza do ekipy.
Tymczasem Don Prezeso.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Już niedługo się spotkamy, panie pośle. Już niedługo.
No, już niedługo się spotkamy.
Mam nadzieję, że cały ten cyrk na zadupiu jakoś się przydał. Coś drgnęło w sondażach?
Udało nam się uzyskać poparcie polskiej wsi, dzięki czemu zdobyliśmy kilka punktów procentowych. Zresztą sam zobacz.
No, już trochę lepiej. W sondażach 7% mamy.
Patrzcie, jaki wielki gołąb.
Ktoś widział gołębia. Nie, to bardziej wygląda, nie wiem, na sowę?
Co, sowa? Kryć się.
Jezus Maria, co to było?
Sowogram. Tradycyjna forma komunikacji parlamentarnej. Dzisiaj już trochę niepraktyczna, ale widać, ktoś lubi dramatyzm. Zobaczmy wiadomość.
Zobaczmy list do marszałka Sejmu.
Szanowny przewodniczący, w związku z historycznym przekroczeniem przez państwa partię progu wyborczego, z nieopisaną wręcz radością zapraszam pana do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, świątyni naszej demokracji.
O.
Proszę wybaczyć, jeśli papier jest odrobinę wilgotny, nie zdołałem powstrzymać kilku łez wzruszenia. Z wyrazami najwyższego szacunku, rotacyjny marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Szymon Kotłownia. Tec, sowę puśćcie wolno, zna drogę do domu.
Hołownia.
To mądre zwierzę.
Ktoś ma jakiś pomysł?
Ja się tym zajmę. Skoczę na wieś po worek, a wy skołujcie jakiś szpadel.
Może później. Teraz, skoro tak ładnie nas zapraszają, chyba wypadałoby złożyć wizytę w Sejmie.
Koniec pierwszy rozdział. No, ale to będzie już w następnym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Do zobaczenia, trzymajcie się i narka.